Przyjechała! Przyjechała!
Zguba się znalazła.
Bonjour!
Bonjour!
Robimy sobie fotę z policjantami? No to już. Ale...
Tak, ale też dużo robią różnych remontów.
A.
Sporo jest takich różnych przeszkód.
Czyli teraz idziemy od placu Bastylii do katedry Notre Dame. Będziemy się przedzierać wyspami.
Tutaj nieco spokojniej niż wczoraj, gdzie były tłumy.
No, ale to byliśmy na Montmartre. Tam się działo, nie? Kawiarenki tu.
No.
Mi się zawsze takie lampy podobały. Nie wiem, czy będzie ciekawiej, to czy nie. Tędy, co?
Ja genau, also ich würde sagen, wir, wir setzen uns mal vor.
No dobrze, to wybierajcie.
Kawałek pójdziemy tą uliczką i potem odbijemy do Sekwany.
Okej.
A zobaczcie, jaki tam zegar jest fajny.
Chodź Kasia. Druga Kasia. Tu chodź, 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 chodź. O, teraz jest dobrze. No musi iść najpierw kamerzysta, nie?
Okej, okej. No.
Uwaga. O, nasi.
Aha, aha.
O, a zobaczcie u góry jaki zegar fajny, tak jak u nas w pokoju. No. Zobaczymy w Kasia w środku, chodź. Co to w ogóle jest, ale nie, nie będziemy zwiedzać tego.
Tak się wchodzi, nie? Takie e, jakiś murek e, przy bramach, nie? To tak.
Same ściany.
No.
No, wali, wali. Barki jakie stare.
O, same knajpki.
O, sorry.
Paris, Paris.
No, chyba, chyba zachodzi słoneczko pomału.
Tak, ale nie czternasta, to tak się zbierają chmury, wieczorem ma padać.
No, to faktycznie będzie już chyba padało.
No, jest pięknie, ale dobrze, bo jest gorąco, mamy z dwadzieścia pięć stopni. Który dzisiaj jest? jedenasty? Dziesiąty. Dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, no. jedenastego maja. Upał straszny. A my sobie chodzimy i zwiedzamy. Coś pięknego.
Zbliżając się do katedry.
Tak, idziemy do katedry, zaczynamy z placu Bastylii do Notre Dame.
A potem przez jakieś galerie, Lafayette, przez jakieś bazary, hale targowe. Później do Luwru może skoczymy zobaczyć.
Przynajmniej przed.
No, raczej przed.
Ja, I know. Dit moet ik met WhatsApp. Wat? Ja, ik was even maar ik dacht dat we klaar waren met Ja, ik dacht dat we klaar waren met de... Maybe inside. Volgens mij is het echt duizenden jaren. Dat is echt hilarisch.
En fait, il est sorti.